Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy, a w dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o kolejnej metodzie powodującej wzrost naszej produktywności. Metoda nazywa się Zjedz tę żabę i dotyczy w szczególności osób, które dużo pracują, ale nie widzą postępu w swojej pracy. Innymi słowy, nie przybliżają się do realizacji tych najważniejszych celów, a po prostu dużo pracują, czyli dużo pracują, są zajęci, ale nie są produktywni. Osób, które mają problem z wdrożeniem jakiegoś systemu produktywności w całości, osób, które mają problem z prokrastynacją, osób, które zajmują się w dużej mierze właśnie pierdołami, mają problem z rozproszeniem, mają problem ze skupieniem i właśnie z patrzeniem na swoje postępy, czyli nie widzą postępów w swojej pracy, bo po prostu te postępy są niewielkie. W tym właśnie pomoże Ci metoda Zjedz tę żabę, która została spopularyzowana przez Briana Tracy i napisałem taką książkę właśnie o tym samym tytule. I generalnie cała metoda sprowadza się do takiego stwierdzenia. Jeżeli Twoim zadaniem byłoby zjedzenie żaby, to zrób to z samego rana. Jeżeli Twoim zadaniem byłoby zjedzenie dwóch żab, to zacznij od tej większej. Czyli chodzi mniej więcej o to, żeby zrealizować na początku dnia najtrudniejsze, najcięższe, najbardziej nieprzyjemne zadanie, wobec którego czujesz największy opór, które najchętniej byś odłożył na później, które ma najmniej pozytywnych aspektów dla Ciebie w kontekście realizowania jego, ale bardzo często jest to właśnie zadanie, które w największym stopniu doprowadzi Cię najszybciej do realizacji Twoich celów, ma największy wpływ na Twoje życie i jest tym najważniejszym zadaniem. Czyli innymi słowy, wiąże się to w pewnym sensie z filmem, który nagrałem całkiem niedawno o tytule Jedna rzecz, czyli znajdź taką rzecz, której zrobienie spowoduje, że wszystko inne stanie się mniej istotne, nieistotne lub łatwiejsze. Czyli innymi słowy, lokalizujemy to jedno najtrudniejsze, najcięższe i najbardziej wartościowe dla nas zadanie w ciągu dnia. Wczoraj rozmawialiśmy również o tym, żeby odseparować nasze priorytety od reszty zadań. Tu właśnie robimy to samo. Wybieramy jedną najważniejszą rzecz, tą najtrudniejszą, tą, która budzi w nas największe obrzydzenie w pewnym sensie i opór, i tym zajmujemy się w pierwszej kolejności. W momencie, kiedy zrealizujemy to zadanie, to da nam napęd i motywację na resztę dnia, ponieważ tą najtrudniejszą rzecz będziemy już mieć zrealizowaną. Jeżeli później pójdzie coś nie po naszej myśli, jeżeli braknie nam energii, jeżeli coś wypadnie, jeżeli coś się wykrzaczy, jeżeli będą jakieś problemy, to tą najważniejszą rzecz i tak mamy już zrobioną. Tymczasem większość ludzi spycha tą najważniejszą rzecz właśnie na później, na jutro albo na moment, gdzie już nie ma tej energii, gdzie już nie ma tej motywacji, gdzie już nie ma tyle silnej woli i zajmują się pierdołami, a później właśnie nie widzą postępu w swojej pracy, bo cały czas zajmują się właśnie drobnicą i źle lokalizują priorytety i spychają te trudne, te ważne zadania na później, przez co te postępy są po prostu niewidoczne. Czy to znaczy, że mielibyśmy się zajmować Jedną rzeczą dziennie? Oczywiście, że nie. Chodzi po prostu o to, że gdy tą jedną najtrudniejszą rzecz zrealizujesz, to wszystko inne stanie się łatwiejsze, będziesz miał większą motywację i będziesz miał napęd do pracy na resztę dnia. Paradoksalnie dzięki temu zrealizujesz o wiele więcej i zrealizujesz to mniejszym kosztem energii, presji i takiego zamartwiania się, że cały czas z tyłu głowy masz to, że robisz teraz coś, ale jednak czeka na ciebie coś ważnego, czyli takie poczucie, że gdzieś tam jest coś nieprzyjemnego, co będziesz musiał zrobić. Gdy odhaczysz to od razu, to nie masz już tego poczucia, bo przecież to już zostało zrealizowane, a ty możesz zająć się całą resztą rzeczy, które już nie są tak bardzo istotne i jesteś zmotywowany, dumny z siebie i cieszysz się, że to, co najważniejsze, zostało już zrobione, a reszta to już jest detal. I właśnie dzięki metodzie zjedz tę żabę, czy też metodzie jedna rzecz, jesteśmy w stanie zdjąć z siebie trochę presji, dać sobie napęd i motywację, poczucie postępu na resztę dnia, bo poczucie postępu jest bardzo ważnym motywatorem, a jednak jak odhaczysz to najważniejsze zadanie od razu, no to czujesz postęp. I zobacz, że to jest znak naszych czasów, bo bardzo często jest tak, że my właśnie te ważne rzeczy i te priorytety spychamy gdzieś tam dalej, ze względu na to, że jesteśmy przytłoczeni ilością zadań, które mamy do zrealizowania oraz łatwo się rozpraszamy i jesteśmy rozproszeni. I zobacz, że to, co dla naszych ojców, dziadków, pradziadków było w pewnym sensie naturalne, czyli zajęcie się priorytetami od razu, dla nas jest pewnego rodzaju wyzwaniem, ponieważ wtedy nie było takiej ilości rozproszenia, nie było takiej ilości przeszkadzaczy, przytłoczenia, takiej ilości zadań, świat nie pędził tak szybko. Dziś my mierzymy się z tym ze względu na to, że jesteśmy rozproszeni i przytłoczeni, dlatego powinniśmy wrócić do korzeni i zastosować właśnie taką metodę, czyli zlokalizowanie największego priorytetu, rozpoczęcie zadania dnia od tego najtrudniejszego zadania, a za tym podąży cała reszta. To był kolejny odcinek Codziennie Lepszy 360. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę, komentarz i suba, a my widzimy się jutro. Trzymaj się, hej!